Poszło. Cześć Łukasz.
Cześć.
Miło Cię spotkać. Znamy się z Łukaszem z grupy banknotowej B C K S od Grzesia Gucwy.
Dokładnie.
Pierwszy raz się widzimy na żywo.
Chyba tak. Na żywo chyba tak.
Tak, jesteśmy aktualnie w hotelu Monopol na stacjonarnej części aukcji domu aukcyjnego Mateusza Wójcickiego. Za chwilę sesja banknotowa, więc na szybko krótki materiał. Łukasz jest kolekcjonerem banknotów.
No, w zasadzie na początku monet, później się to przerodziło w banknoty, monety poszły w obieg, że tak powiem. Banknoty zostały, chociaż teraz też z czasem w zasadzie coraz bardziej specjalistycznie w niektórych kierunkach. Ale tak, to prawda.
Łukasza chciałem zapytać o kilka kwestii związanych z albumami N B P, które już pokazywałem. Pokażemy na pewno migawkę tutaj, wstawimy po montażu, żebyście wiedzieli, o czym mowa. Banknoty obiegowe z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć, tak są zatytułowane, natomiast one z obiegu wyszły w roku dziewięćdziesiątym piątym. Była denominacja, prawda?
No tak, dziewięćdziesiąty piąty, no to już jest ta emisja, można powiedzieć, nie P R L-owska, tylko ta późniejsza, nie?
Wymiana pieniędzy.
Z orłem w koronie, ze znakiem wodnym.
Późniejsza. I te banknoty stały się artykułem kolekcjonerskim. Albumy zostały wydane w roku, w którym roku, pamiętasz?
Wydaje mi się, że piętnastym, znaczy ja, ja to, tak, tak.
W dwa tysiące, w dwa tysiące piętnastym, czyli około dwadzieścia lat po tym, jak już banknoty przestały być w obiegu.
No tak, tam jeszcze w międzyczasie, w międzyczasie można było kupować paczki z banku, tak. Później chyba w dwa tysiące dziesiątym roku, ile dobrze pamiętam, to wyszło całkowicie. I piętnasty bodajże to, był, to była emisja chyba kwiecień, ale dobrze pamiętam. Mogę się mylić, bo to już trochę czasu minęło jednak.
Paczki, przepraszam, dzień dobry panu, zapraszamy do rozmowy. Rozmawiamy o banknotach P R L. Chyba po, wy-, po wejściu Polski do Unii Europejskiej takie prawo odgórne weszło, że już tych artykułów w banku nie można było sprzedawać na paczki, tylko specjalne trzeba było stworzyć do tego albumy. Dlatego ten album powiedzmy dwadzieścia lat po emisji. I od tej pory, od albumu wiemy, wszyscy pamiętamy, co się z banknotami działo. Natomiast nas tutaj bardzo interesuje, co się działo na rynku kolekcjonerskim z tymi banknotami przed wydaniem albumów.
Znaczy, co ja, co ja pamiętam, tak? Czasy sprzed albumów, no nie oszukujmy się, w dwa tysiące piętnastym rok, no ja miałem powiedzmy trzydzieści lat plus minus, niecałe. Wcześniej, z tego co pamiętam, no to było tak naprawdę drobnica, drobnicy było pełno, czyli gdzieś tam powiedzmy tych pięćdziesięciu, pięćdziesiątek, setek, tak, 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 pięćsetek też, tak.
Setek, pięćdziesiątek, najpopularniejsze do tej pory.
Dziesiątki, dwudziestki zawsze były trochę rzadsze, chociaż nie tyle dwudziestki, co dziesiątki.
Wyższe nominały, no to już było, w zależności od tego, co to było, ciężej bądź łatwiej zdobyć. Ciekawe tak naprawdę są pierwsze serie, bo to jest kluczowe w zasadzie tutaj chyba w tych albumach. Pamiętam czasy, gdzie te pierwsze serie kosztowały przed wejściem albumu po kilkaset złotych grube. Sam chyba za dwieście tysięcy A, o ile dobrze pamiętam, musiałem sprawdzić w notatkach, ale coś koło osiemset złotych płaciłem. Dobrze wiemy, że jak albumy weszły, no to te dwieście tysięcy można było kupić za grosze. I żeby było śmiesznie, ja sam kupowałem później po trzydzieści złotych za sztukę te same banknoty.
dwieście tysięcy?
dwieście tysięcy po trzydzieści złotych za sztukę, tak?
Bo przypomnijmy, album w cenie emisyjnej kosztował w banku sto dziewięćdziesiąt złotych.
Tak.
Z tego, co wiem od ludzi, którzy w kolejce stanęli po te albumy, albumów można było kupić dziesięć, ale można było wejść do banku kilka razy lub też jeździć po różnych bankach.
dziesięć sztuk. dziesięć sztuk, ale można było krążyć. To znaczy, to tam nie było problemu, nie było problemu z tym, żeby po prostu stanąć na końcu kolejki, nawet wychodzić nie trzeba było. To, to już nie były czasy, gdzie sprzedawano dwójki, które reglamentowano, tak?
Mhm.
Pamiętam jak dzisiaj z moim tatą wchodziłem do banku, weszliśmy, kupiliśmy dziesięć, dziesięć i w zasadzie no tyle, bo więcej kasy nie było, tak? Cena emisyjna to było sto dziewięćdziesiąt złotych, gdzie przypomnijmy, że dzień, może nie dzień przed, ale miesiąc przed, tam mniej więcej zanim się pojawiła informacja, taki sam komplet, no, powiedzmy wyceniano na około plus minus dziesięć tysięcy, tak? Więc to były ogromne dziesięć tysięcy dwieście złotych, tak?
Z dziesięciu tysięcy zrobiło się dwieście złotych.
No i
To co musieli przeżywać ludzie, którzy zgromadzili powiedzmy te wyższe nominały, które też słyszałem, bo ja wtedy jeszcze nie byłem w branży, że za banknot dwumilionowy z błędem trzeba było zapłacić ile?
w granicach trzech tysięcy.
Trzech tysięcy.
No powiedzmy między dwa a trzy, tak, no zależy jak się trafiło, cały album, tak.
A później cały album, gdzie było to właśnie dwa, dwa miliony z błędem też za sto dziewięćdziesiąt złotych. To jak to wszystko dotknęło ludzi, którzy mieli nagromadzone tych banknotów do handlu?
E, to znaczy, jak ktoś trzymał ciśnienie, tak, jak w każdej dziedzinie, w każdej dziedzinie gdzieś tam powiedzmy inwestycyjnej, jeżeli mówimy o inwestycjach, no to, to wróciło do normy, tak, dosyć szybko, może trzeba powiedzieć, że dosyć, dosyć szybko to wróciło, z tego względu, że ten początek to był szał. Te pierwsze tygodnie tak naprawdę nie wiadomo, nie wiadomo było, jak się rynek zachowa, ale bardzo szybko tak naprawdę zaczęto na forach, zresztą takie forum monety kropka p l bodajże, forum, gdzie od razu powstawały posty jeden za drugim, jak ktoś wyławiał z albumów kolejne serie, tak? Więc to, co znajduje się teraz w albumie, w albumie, w katalogu Parchimowicza, to wszystko to, to jest tak naprawdę wiedza, która była z tych forów pościągana, no bo my, my sami tak naprawdę dokładaliśmy to, co znajdowaliśmy w tych albumach, więc pięć tysięcy na przykład A A, czy, czy dwa tysiące A A, czyli banknoty, które były dosyć drogie, one z automatu stały się, tak, stały się dużo tańsze.
Weszły tak, tańsze, bo wystąpił. Właśnie o tych seriach też, o te serie też chciałem cię zapytać.
Album atrakcyjny to taki, w którym zdarzyło się coś rzadszego. Wiem z własnego doświadczenia, kupując kilka albumów, że często zdarzało się właśnie wspomniany przez Ciebie banknot nominale dwa tysiące serii A A.
Mhm.
Czy coś jeszcze takiego nietypowego, co było
To znaczy takim standardem były dziesięć tysięcy A, ale ja o czymś innym powiem.
dziesięć tysięcy A, też o tym słyszałem, że było.
Z takich ciekawostek, no trafiłem trzy radary, tak, P R L-owskie, więc radar pięćdziesiąt tysięcy czerwone, nie pamiętam serii, ale wiem, że to był radar.
O, no to można było.
No, zamieniłem na coś innego. pięćset złotych bodajże C, C z czymś serii do dzisiaj mam. Są zero, jeden, coś tam, coś tam i jeden, zero na końcu, czyli w zasadzie pięć zer i dwie jedynki. Ale taką największą ciekawostką, jaka mi się trafiła, to był radar, ale właśnie dwóch milionów. To do dzisiaj go mam. Numer chyba też pamiętam, oj dobrze, zero, tam siedem, trzy ósemki, siedem i zero, coś w tym stylu.
To też fajny numer radarowy.
Więc, więc dosyć, dosyć fajne takie, no, niespotykane, tak? Szczególnie w tych P R L-owskich banknotach.
Słyszałem, że też bardzo rzadko, ale zdarzał się milion serii A.
Ja nie trafiłem, nie mogę potwierdzić. Tak, też słyszałem o tym, ale ile w tym prawdy nie wiem.
No tak,
Ja, ja po prostu nie trafiłem, tak?
może, może, może pokrótce ja opowiem, jak to się cena albumów przedstawiała, z tego co ja pamiętam. Jeśli znasz więcej faktów, to proszę po, po, pomóż, popraw. Cena emisyjna sto dziewięćdziesiąt złotych. Po wyjściu z banku można taki album było sprzedać za swobodnie trzysta do pięciuset złotych. W kilka tygodni on troszeczkę jeszcze podrożał, natomiast cena maksymalna, jak ja pamiętam, za pełny album, oryginalny oczywiście, bo tam jeszcze roczniki, pięćdziesiąt złotych, sto złotych, które w różnych rocznikach jest do tej pory dostępne w Stanach pierwszych.
Mhm.
W albumie było z tych rzadszych roczników, więc troszeczkę droższe, ale taki album już pełny, kompletny osiągał cenę trzy tysiące, trzy tysiące dwieście. Więc dosyć drogo. Teraz album można kupić za kwotę około dwa i pół do dwa tysiące osiemset, myślę, że się kupi. I te albumy z oryginalnymi seriami bankowymi, uważane jako oryginalne, są dostępne, natomiast też zdarzył mi się album, w którym były pozamieniane serie na zdecydowanie rzadsze. Nie wiadomo, czy one oryginalnie występowały w albumach, ale zadzwonił do mnie pewnego dnia kolega i powiedział: Marcin, ile, na ile wycenisz album, w którym jest? I uwaga, pięć tysięcy serii A, dwa tysiące serii A A, sto tysięcy trzycyfrowe, jakiś właśnie numer radarowy i coś jeszcze z dwoma czy trzema zerami na początku, czyli według mnie album, który ktoś poskładał, skompletował.
Było składane. Bankowo składane, to był przypadek, jak to szło. Zresztą no, ciekawostką jest też, zresztą może dobrze, to do tego pójdźmy, pójdziemy za chwilę. Jeżeli chodzi o same ceny, bo do tego się odniosę się najpierw. Pamiętam cenę emisyjną sto dziewięćdziesiąt, wzrost do niecałych trzystu, Ale uwaga, spadek, jak się rynek zaczął nasycać, ludzie nie mieli gdzie tego sprzedać, bo nie oszukujmy się, dwadzieścia trzy tysiące kompletów to jest dużo.
Mhm. O tym właśnie chciałem powiedzieć.
E, tak, cena zaczęła spadać.
dwadzieścia trzy tysiące kompletów.
Ja to pamiętam jak dzisiaj, cena zaczęła spadać, ja kombinowałem, co zrobić, żeby jeszcze kupić, tak? Więc to w drugą stronę, bo ja pieniędzy nie miałem, e, <laughs> więc e, tu był, tu był problem dla mnie, tak?
Mhm.
Ale pamiętam też, jak cena odbiła do około trzystu pięćdziesięciu złotych, wtedy jeszcze szły i potem to wystrzeliło. To wystrzeliło do sześciuset ponad, więc prawie że dwukrotnie. Udało mi się jeszcze chyba z dwie sztuki kupić, potem dziewięćset, no i później się szał zaczął już, nie?
tysiąc pięćset, dwa, później zaczęto te banknoty gradować i do trzech tysięcy cena doszła.
I to trwa do w sumie do, no dzisiaj zaczęło to siadać, nie? Tak, tak, tak. Ale jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o same serie, mm, te rzadkie numery, tak, bo o tym mówisz, te niskie numery w zasadzie, no to tak, to co pamiętam, sto tysięcy serii, mogę się mylić teraz z pamięci, już od jakiś czas wyszedłem, od jakiegoś czasu wyszedłem z zakupu tego P R L-u, ale A S, A T, A P to mniej więcej te rejony stu tysięcy, to są numery trzycyfrowe standard.
Tak, niskie numery, w sto tysięcy występowało na pewno. Mhm.
dwieście tysięcy K, K, P, tak, R było nawet jednocyfrowe, tak, w albumach.
Też się zdarzały, dwucyfrowe nawet chyba, w albumach.
Zresztą o tym, o tym nawet artykuł pisał e, Damian Marciniak jakiś czas temu, krótko bodajże po tym emisji.
Mhm.
Tam był też licytowany numer jedno, pierwszy chyba, z tego co pamiętam. Tak, gdzieś, gdzieś powinna być informacja o tym, o ile dobrze pamiętam, około pięciu tysięcy osiągnął wtedy na aukcji. Co jeszcze z takich rzadszych, co ja trafiłem, a na przykład no, nie słyszałem, żeby ktoś jeszcze trafił. Ja miałem pięćset tysięcy serii C trzycyfrowe w albumie.
pięćset tysięcy serii C.
pięćset tysięcy serii C.
To do tej pory ja z własnej obserwacji wiem, że to bardzo rzadka seria, a już na pewno w trzycyfrowym numerze rarytas dla kolekcjonera.
Tak. Dokładnie.
No i takich rzeczy z albumów ludzie wyciągali dużo różnych.
Więc tak, dużo, dużo. No wiadomo, że każdy to rozparcelowywał, tak? No, pamiętam jak dzisiaj, pamiętam jak dzisiaj e, handlarzy, tak, gdzieś tam w moim mieście, e, którzy skupowali te albumy w olbrzymich ilościach e, z przebitką, bo oni tak dzieląc to na sztuki, jadąc na granicę powiedzmy niemiecką, bo nie oszukujmy się, Niemcy jakby dowiedzieli się później o tym.
No właśnie, jak to... Mhm.
Tam na początku wszystko wyjeżdżało na granicę, e, Słubice gdzieś tam powiedzmy i tak dalej, więc e, no i to jest potwierdzona informacja, tak? E, no te ceny szalały, tak? To zanim to się ustabilizowało, e, mi udało się zdobyć, praktycznie wymieniać jeden za drugi tyle, że miałem wszystkie serie albumowe, jakie tam mieliśmy opisane na tych forach, nie? W zasadzie za żadne pieniądze.
Generalnie teraz serie przypisane jako serie albumowe są Zdecydowanie tańsze od tych samych nominałów w seriach niealbumowych.
Tak.
Można sobie to fajnie wszystko sprawdzić albo w publikacji pana Szparły Literki, gdzie są zaznaczone wszystko na biało, czyli najbardziej popularne, naj, najczęściej dostępne, lub też w katalogu Janusza Prachimowicza też są zaznaczone serie albumowe.
Mhm. Mhm. Na zielono.
Z niealbumowych nadal można kupić banknoty w stanie U N C, zdecydowanie droższe. Czy polecasz na dzień dzisiejszy zakup tych banknotów, czy polecasz zakup całego albumu, czy może lepiej sobie uzbierać samemu to, co się chce, czy taki album oryginalny kupić gotowy? Jaki to ma sens kolekcjonerski i czy jest to fajny artykuł, żeby go przytrzymać na później?
To znaczy ja myślę, że jeżeli chodzi o zakup P R L-u, to bardziej jako ciekawostka, pamiątka, nie? Bo osobom, którym, osoby, którym ja kupowałem jeszcze w banku te albumy, e, takimi osobami były też osoby, które po prostu z sentymentu chciały mieć komplet, nie? E, bo one przeżyły, żyły w tych czasach, płaciły tym, więc chciały po prostu mieć, nie?
Płaciły tymi pieniędzmi. No my też je pamiętamy, płaciliśmy, prawda?
Dla mnie, dla mnie to znaczy, no ja pamiętam te późniejsze, tak? Tych wcześniejszych jak były w obiegu, no to niekoniecznie, dziesiątki, dwudziestki ja nie pamiętam na przykład, nie?
Ja też nie do końca. Myślę, że jesteśmy w podobny rocznik. Obaj mamy ten sam ulubiony banknot.
Tak, dokładnie.
Ten pamiętam właśnie z lat dzieciństwa, że jak już dostałem te dwa tysiące kieszonkowego, to było sporo pieniędzy.
No ja pamiętam pięćdziesiąt tysięcy wycieczka do Poznania, pięćdziesiąt tysięcy, płaciłem cały dzień, wróciłem, jeszcze mi zostało, tak? No to jest pięć złotych na dzisiejsze, tak?
Jeszcze zostało. Przelicznika teraz nie potrafimy przybliżyć i siły nabywczej tego, tych dwóch tysięcy, ale
No, no ale cztery, tak, siły nabywczej nie, ale, ale cztery zera obecnie i masz pięć złotych, tak, dzisiaj, no to jest, to jest niepojęte, nie?
tak, tak, to było pięć złotych. To wtedy później było pięć złotych. No.
Tak,
Natomiast o banknocie dwa tysiące to też już tam parę rzeczy mówiliśmy, pisaliśmy. Jedyny wyjątkowy, dwie postacie
tak. To, o czym mówiłem tobie wczoraj, jak dzwoniliśmy się, nie znalazłem tego maila, musiałem poszukać dosyć poważnie, ale y, informację dostałem, bo pisałem zapytanie do N B P, y, czy planują jakby wypuszczenie kolejnych albumów w jakiejkolwiek, jakiejkolwiek formie z tymi, znaczy z tymi konkretnymi banknotami, tak?
jakiejkolwiek emisji. Mhm.
To informacja przyszła do mnie taka, że z racji tego, że wy, wystrzelali się z tego najrzadszego w ich zapasach banknotu, domyślnie dwieście tysięcy, tak, bezpośrednio nie było ujęte to, no to takich albumów nie planuję, nie?
dwieście tysięcy.
Ale nie było nigdzie informacji, że nic więcej nie będzie wypuszczane. Więc domyślam się, że kolejne emisje będą, no, chociażby mała, mała książeczka z dziewięcioma nieobiegowymi banknotami, tak, z dziewięćdziesiątego roku, no to jest, to jest tak, dla, dla takiego banku, tak, to są grosze, no ale wizerunkowo to jest strzał w dziesiątkę, więc myślę, że prędzej czy później coś wyskoczy jeszcze.
Być może projekty, które nie weszły do obiegu. I dawno już nie było czegoś podobnego wypuszczonego na rynek kolekcjonerski dla banknociarzy, bo dla moneciarzy co jakiś czas te dziesiątki, dwójki się już skończyły, teraz są piątki, dziesiątki, dwudziestki, pięćdziesiątki w srebrze, w złocie dla mniej zamożnych i bardziej zamożnych cały czas są emitowane.
Mhm. Dokładnie. Tylko weź pod uwagę jeszcze to, że to jest produkt kolekcjonerski, a tam masz faktycznie pieniądz, który był w obiegu, to jest ta różnica, nie?
Tak, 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 tak. I to jest ta różnica. Czyli tak jakby, nie tak jakby, ale z całą pewnością bardziej atrakcyjny kolekcjonersko jest taki album, w którym są w pierwszym stanie banknoty, które kiedyś były prawnym środkiem płatniczym.
Dokładnie.
My nimi operowaliśmy. Gdyby nie było wymiany pieniędzy, to te zasoby też by się w banku skończyły, pieniądz by poszedł w użytek i bardzo ciężko by było już dostać banknot w stanie pierwszym.
Szczególnie te pierwsze lata, pierwsze emisje.
No dziesiątki, dwudziestki, jak wspomniałem, no dwudziestek jest dużo, natomiast dziesiątek samej emisji tylko kilka serii, nie wiem, dwanaście czy trzynaście, szesnaście, więc mało, bo na przykład sto złotówki trzysta, trzysta coś.
szesnaście chyba, bo do R chyba, tak?
O literkach może osobny materiał sobie spróbujemy kiedyś nagrać. Natomiast co jeszcze o tych albumach, bo czas nas goni, jesteśmy, przypomnę, na stacjonarnej aukcji u Mateusza Wójcickiego. Zaraz zaczyna się sesja banknotowa, na którą zapraszamy.
No tak, koniecznie. A może nie, mniejsza konkurencja.
Tak, nie przychodźcie, zamknięte.
Co o albumach? No powiem szczerze, że ja zostawiłem sobie taką książeczkę, tak, album pusty osobno. Wszystko i tak trzymam w osobnych klaserach, więc dla mnie, czy to było w książce, w albumie, czy nie, nie ma najmniejszego znaczenia, ja to trzymam zupełnie inaczej. No w tym momencie, nie oszukujmy się, no, po wielu latach, ale doszedłem do takiej ściany, że gdzieś szkoda mi pieniędzy na rzadsze serie, z tego względu, że w miejsce tego mogę kupić historyczne rzeczy z wcześniejszych okresów. No ale myślę, że jak na początek, szczególnie taki P R L, to jest dobra zabawa, gdzieś tam przygoda i myślę, że też nauka, bo zaczynają, nie?
Szczególnie dla osób, które tak zaczynają i fizycznie nie pamiętają tej epoki, bo to już jest dla nich historia, a dla nich coś dla nas, starszych, nie do końca starych, ale starszych.
Tak, bo to jest dokładnie.
Coś, na co my, z czym mieliśmy styczność na co dzień. My to pamiętamy jako banknoty, którymi się płaciło.
No tak.
I może przez to też sentymentalnie je lubimy.
No pewnie tak.
Są fajne. Ja osobiście polecam zakup albo pojedynczych banknotów, albo jak ktoś woli, nie chce zbierać, bawić się w dokładanie do albumu, kupić sobie cały album, zostawić na pamiątkę, bo naprawdę jest to fajna, fajna.
Cały album, nie? Tak, album jak sztuka jak najbardziej w hurtowych ilościach. Myślę, że niekoniecznie.
Nie, nie, nie. Jeden na pamiątkę, a tak jak Łukasz wspomniał, lepiej się zająć epoką atrakcyjniejszą, kolekcjonersko-historyczną, gdzie tych banknotów jest zdecydowanie mniej, nie wyszły nigdy w albumach, chociażby emisja wczesnego P R L-u.
Tak. Dokładnie.
A y, czy być może banki mają jeszcze takie zasoby, żeby wypuścić jakąś emisję kolekcjonerską wczesnego P R L-u?
Na to, na tego maila odpowiedzi nie dostałem żadnej wiążącej, także tak, tak, tak.
Bardzo ciekawa sprawa, bo gdyby taka informacja wyciekła w jakikolwiek sposób, można by się jakoś przygotować, ale
To myślę, że tak. No to by znowu byłby szał. Myślę, że kolejna emisja taka mogłaby e, przynajmniej ten rynek P R L-u po prostu zabić, tak, zniszczyć do końca. Bo o ile pierwsza emisja, ceny padły, one się teraz podniosły w zasadzie, może nie wszystkie, ale część wróciły do poprzednich cen, to myślę, że kolejny taki strzał zabiłby ten rynek.
no jest to... No i tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Łukasz, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Fajnie, że się spotkaliśmy wreszcie.
Jasne.
No i co, spotkamy się na forum, na, w internetach, a następny wyjazd planujesz gdzieś przyjechać?
No, na razie mam gdzieś tam powiedzmy zawodowych planów trochę, więc, więc odpada Wrocław na pewno, a dalej zobaczymy tak naprawdę.
Okej. Będzie aukcja Damiana Marciniaka w Zamku Królewskim, tak, o której już rozmawiałem z kilkoma osobami, pewnie będą.
Łódź, Warszawa jeszcze, nie? Po drodze.
Łódź, Warszawa, giełdy, tak. No, przypominam o giełdach, Łódź, Warszawa, ale to terminy podam na grupie później. Dzięki jeszcze raz, fajnie było spotkać.
Dzięki również.